Witajcie. Renault Kadjar wrócił do mnie. Teraz będziemy wymieniali świece. Samochód ma zainstalowaną instalację gazową. Przebieg 143 z kawałkiem tysięcy oczywiście. Instalacja gazowa była montowana jakieś 20 tysięcy temu. Czy się sprawdza ta instalacja gazowa w tych samochodach? Musi być bardzo dobrze wyregulowana, jeżeli chcecie jeździć na gazie, bo jak do tej pory w tym samochodzie, pomimo zainstalowanej instalacji gazowej, jeździ się na benzynie. Wybierajcie dobrze firmy, które montują, jeżeli chcecie jeździć na gazie. Niby gaz się teraz opłaca w tych czasach kryzysu. Ja osobiście jeździłbym dalej na benzynie. Może kupowałbym za tradycyjne 100 zł benzynę, ale nadal bym jeździł na benzynie. Wymiana świec w tym samochodzie. Różne rzeczy w internecie, różni mechanicy mówią na temat wymiany świec. Są filmy poglądowe na ten temat. Teraz już nie ma świec zapłonowych, tylko są świeczuszki zapłonowe. Widzimy, że to jest bardzo malutka świeca w tym samochodzie. Jest tu informacja na temat momentu dokręcania, bo bywa tak, że niektórzy się zastanawiają, czy dokręcamy o pewien kąt, czy dokręcamy z określonym momentem. Na pudełku jest informacja, że dokręcamy z siłą 20 Nm oraz obok jest pokazany kąt dokręcania tej świecy. Czyli możemy dokręcać tą świecę zarówno w jeden, jak i w drugi sposób. Jeżeli wykręcicie świecę z samochodu, to już wtedy nie używa się klucza dynamometrycznego do dokręcania, bo pierścień uszczelniający został zgnieciony na określoną już wysokość i wtedy dokręcamy o jakieś 30 stopni. Już wtedy klucza dynamometrycznego się nie stosuje. Tak mówią specjaliści z NGK na przykład. Tyle na temat świecy. Teraz przystępujemy do wymiany. Obejrzymy sobie świece, jakie są w tym samochodzie, bo jeździł na oryginalnych Renault. Poprzednio jeździł na Championach. To jest czwarta świeca, którą stosuję w tym samochodzie, to znaczy czwarta w tym względzie, w tym pojęciu, że czwarty raz są wymieniane świece. Były nowe i po kolei stosowałem świecę Championa, potem przeszedłem na świece oryginalne Renault, wracam do Championa.
Będzie nam potrzebny taki oto przyrząd. Będę odpinał tutaj zabezpieczenie. A ja osobiście uważam, że należy tutaj wyciągać to zabezpieczenie. Chociaż widziałem już takie rzeczy, że niektórzy tego zabezpieczenia nie wyciągają. Do góry czy do dołu. O, już zdjęliśmy, proszę bardzo. Zabezpieczenie, żeby wyjąć, musi do góry troszeczkę być podgięte, tak jak widać. Tu jest ten ząb od spodu i tutaj jest ząb u góry. Ten ząbek blokuje się o tą zapadkę, czyli trzeba to podciągnąć delikatnie, żeby nie urwać do góry. Wykręcamy. Klucz ósemeczka. Wykręcamy fajkę. Delikatnie to robimy, bez żadnego siłowania się. Wiadomo, to jest blok aluminiowy, żeby tutaj czasami czegoś nie pozrywać. Zaczynamy po kolei, nie wykręcam wszystkiego naraz. O! I teraz sobie to obejrzymy, jak to wygląda. W środku jest taka sprężynka. Proszę. Odkładamy na bok i przechodzimy do wykręcania świecy. Warto do środka zajrzeć. Można gniazdo wydmuchać, żeby tam nie naleciało różnych zanieczyszczeń, bo wszystko Wam pójdzie na cylinder. W tym przypadku oczywiście, ponieważ tutaj było zabezpieczone, to tutaj żadnego paprocha tam nie widziałem. No i teraz najważniejsza rzecz to wykręcenie świecy. Oczywiście klucz dynamometryczny tutaj do odkręcania świecy jest niepotrzebny, ale skorzystam z niego. Jak widać, jest odpuszczony.
Idzie bardzo ładnie. Troszeczkę tutaj sobie pomogę. Dobrze. Świeca nam wyjdzie razem z kluczem, ponieważ klucz ma chwyt magnetyczny. Jeszcze jej nie mamy. Jest bardzo długa. Dokręcamy świecę ręką. Przy użyciu klucza oczywiście można tutaj, oczywiście palców tam nie włożymy. O, proszę bardzo. Pierwszy cylinder, tak wygląda świeca. Kawa z mlekiem, delikatne okopcenie tutaj na dole. Podstawowym parametrem pracy świecy zapłonowej, obok jej wymiarów, to jest tak zwana ciepłota. Ciepłota świecy to jest tak zwana zdolność jej do samooczyszczania. Izolator, który jest pomiędzy korpusem świecy a elektrodą, powoduje odprowadzanie ciepła. Im izolatora jest więcej, tym tego ciepła będzie więcej odprowadzane. Niestety tak to jest, odwrotnie troszeczkę. I popatrzmy na nią tutaj. Widzimy, że już tutaj popracowała sobie trochę. Jest tutaj wyraźne przegrzanie. Izolator nie jest popękany. Stosowanie innego momentu dokręcania, wyższego, może doprowadzić do uszkodzenia tego delikatnego izolatora i praktycznie świeca wtedy się nie nadaje do niczego, bo jest przebicie na niej. Przechodzimy do świecy Czempiona. I teraz popatrzymy sobie, jak tu wygląda. Proszę bardzo. Nowa świeca. Świece stosowane są w tych samochodach irydowe i nie regulujemy odstępu między 0,7 jest tutaj odstęp między elektrodą a masą, nie regulujemy. Firma w momencie, kiedy byśmy dokonywali regulacji, zabiera gwarancję. Świeca przestaje mieć gwarancję w takim momencie. Jest to wszystko przygotowane, wkładamy, dokręcamy i zapominamy. Chwyt magnetyczny trzyma, montujemy świecę.
Delikatnie montujemy oczywiście, żeby nie zerwać gwintu. Mówię, gwint jest bardzo długi, ale widzimy, że już złapał. Świeca idzie w dół. Klucze dynamometryczne mamy o kilku rodzajach sposobu dokręcania. Są tak zwane o płynnym dokręcaniu. Nie zastosowałem w tym przypadku żadnego smarowidła, chociaż można takie specjalne smarowidła stosować, które ułatwiają odkręcanie świecy. A może zastosujemy to smarowidło? Nie? Dobrze. I teraz tak, dokręciliśmy świecę. Ustawiamy moment 20. Katalog pokazuje 20 do 25 Nm. My sobie ustawimy 20 Nm. O, czyli gdzieś tutaj po 19 musi nam się... Skręcamy sobie klucz. Mamy 19 i musimy teraz 1, 6 i 0, czyli mamy 20 Nm. Tak, mamy 20 Nm ustawione. I z tą siłą dokręcamy teraz świecę. Tak. Trzymamy tutaj lekko tą główkę. Ustawiamy klucz i jedziemy. Delikatnie do kliknięcia. Słyszeliśmy kliknięcie? Dalej nie dokręcamy. Wyciągamy wszystko. Świeca nam się teraz układa, a my przystępujemy do demontażu i dokręcania kolejnej świecy. Oczywiście fajkę zakładamy. Możemy sprawdzić, czy rzeczywiście nam się świeca dokręciła.
Bo wiadomo, że ten materiał on musi się poddać. Kolejna świeca. Montujemy fajeczkę. Nie ma co przesadzać. Jest. A teraz kolejna świeca. W podobny sposób, czyli demontujemy najpierw. Tak, tak. Odbezpieczamy. Możemy odbezpieczyć, najlepiej odbezpieczyć przed odkręceniem oczywiście. Delikatnie do góry. To jest tutaj wpasowane, żeby tutaj nic w korpusie nie pourywać. No i oczywiście odkręcamy.
Oglądamy świecę. Elektroda widać, jest taka kawa z mlekiem. Tu trochę ciemna, ale tak najważniejsza sprawa to jest elektroda i izolator. Dokręciłem do końca, a teraz delikatnie kluczem. Podobno przekręcenie świecy to jest od 90 do 120 stopni. Zobaczymy sobie, jak to będzie wyglądało. Czyli tak, 45, 90, zobaczymy, jak to będzie. I mieliśmy klik. Widzieliście, 90 stopni było.
Zwróćcie uwagę. Tu dopchnąłem, dokręciłem. Tu nie dopchnąłem. I zaczęło mi pod kątem świecę wkręcać, czyli to było błędne dokręcanie. Zwróćcie uwagę, ile jeszcze tutaj mogę obrotów zrobić. Czyli bardzo ważne, dokręcacie z wyczuciem oczywiście, ale najpierw należy dopchnąć fajkę na świecy. Teraz jest poprawnie to zrobione. Przechodzimy do trzeciego cylindra. Może wyjmiemy tutaj najpierw zabezpieczenie, żeby nam się tutaj nie wydarzyło nic niespodzianego. Musimy może takiego użyć narzędzia. Trzeba tutaj uważać naprawdę, bo tu miejsca jest niedużo. Jednak nie. Nie ciągniemy oczywiście za przewody, bo można tutaj narozrabiać. O, w ten sposób może się uda.
Wygląda na to, że muszę dokręcić z powrotem świecę, fajkę na świecy, ponieważ nie mogę sobie poradzić ze zdjęciem wtyczki. A więc najpierw zdejmujemy wtyczkę, widzicie? Nie robimy takich błędów. O, teraz może będzie lepiej. Użyjemy może scyzoryka do tego. No jest tu dosyć ciasno, a to musi iść do góry niestety. Ten element. No i oczywiście trzeba pamiętać, żeby nie pourywać.